Sandra.
Oliwia.
Daria.
Marta.
Pokonałyście dzisiaj w finale chłopców. Powiedzcie, czy łatwiej było ich pokonać tutaj chłopaków ze Wschowy, czy trudniejsze są takie mecze gdzieś z rywalkami z innych miast?
Na pewno trudniejsze są gdzieś jak jedziemy, bo tutaj wiemy, czego można się spodziewać, a niestety jak jedziemy gdzieś w wyjazdy, to nie za bardzo wiemy, jakiej taktyki można przyjąć.
Wy jesteście zawodniczkami Zahiru Wschowa. Czy w ferie na takich otwartych zajęciach mogłyście się z czegoś nauczyć?
Oj, dużo, bo zawsze jest większe doświadczenie można zdobyć.
Trener mówił, że był to taki element przygotowań do turniejów. Jakie są imprezy teraz przed wami?
Kinder Plus Sport na pewno i Virtus Volley Camp 10, tak?
Tam jedziecie z takim nastawieniem, żeby zająć pierwsze, najlepsze miejsce, wygrać, zwyciężyć?
Na pewno, żeby zdobyć podium, tak? Bo to najważniejsza jest na pewno zabawa w siatkówce, no ale zawsze wygrana też się liczy, nie?
Zakończyły się ferie z siatkówką. Jak by się podsumował?
No, myślę, że to były udane 2 tygodnie. Dosyć frekwencja dopisała, bo na treningach zjawiało się około 20 dzieci, które regularnie ćwiczyły po 2 godziny dziennie i dzisiejszym dniem żeśmy zakończyli ferie turniejem.
To były dzieci z klubu, czy też przyszedł taki nowy narybek?
Większość było dzieci z klubu, ale się też pojawiła część dzieci z zewnątrz, czyli były nowe osoby, które właśnie uczyły się, doskonaliły swoje umiejętności.
Łatwo było prowadzić takie zajęcia dla takiej właśnie mieszanej grupy?
Znaczy właśnie jest trudno, bo już są bardziej doświadczeni zawodnicy i mniej, ale właśnie z tego miejsca chciałbym też podziękować panu Przybeckiemu Damianowi, który mnie wspierał i dzięki niemu było mi też łatwiej prowadzić te zajęcia.
Na tym turnieju było już widać, że te 2 tygodnie pracy przyniosły jakieś efekty?
Tak, było widać, nacisk był głównie już pod koniec ferii na atak i w dzisiejszych finałach było widać, jak atak już stanowi klucz do zwycięstwa u zespołów, które właśnie aspirują do medali w województwie.
Tam się ustaw od razu sobie.